Przedstawiamy przydomowy schron zaprojektowany i zbudowany w całości w Polsce przez naszych specjalistów. Modułowa konstrukcja pozwala na łatwą rozbudowę. Komora mieszkalna schronu o średnicy 3 metrów może mieć od 6 do 15 metrów bieżących długości, umożliwiając dostosowanie go do konkretnych potrzeb. Wewnątrz zamontowaliśmy system podłogowy, który zawiera przestronne schowki do przechowywania niezbędnych materiałów i sprzętu. Całość wyposażona jest w certyfikowane systemy filtracji i wentylacji, zaprojektowane we współpracy z międzynarodową firmą Atmas w celu zapewnienia ochrony przed zagrożeniami chemicznymi, biologicznymi i radiologicznymi. Odporne na wybuchy i gazoszczelne drzwi oraz włazy ewakuacyjne zapewniają maksymalne bezpieczeństwo w przypadku zagrożenia militarnego lub klęski żywiołowej. Konstrukcja zawiera miejsca na przyłącza i systemy techniczne. Schron jest dostępny w wariancie naziemnym, który zapewnia ochronę balistyczną. Osiągnęliśmy to dzięki 40-centymetrowej warstwie specjalnie opracowanego betonu, certyfikowanego pod kątem odporności na różnego typu ostrzał i odłamki. Ponadto schron posiada klatkę schodową i wyjście awaryjne, zaprojektowane w celu ułatwienia szybkiej i bezpiecznej ewakuacji w sytuacjach krytycznych. Ocynkowana skorupa zewnętrzna chroni przed korozją, zapewniając trwałość konstrukcji. Jesteśmy zaangażowani w dostarczanie bezpiecznych i niezawodnych rozwiązań schronowych w całej Europie. Każdy projekt jest dostosowywany do indywidualnych potrzeb i wymagań klienta. Skontaktuj się z nami już dziś, aby dowiedzieć się więcej i odkryć, w jaki sposób możemy pomóc chronić to, co dla Ciebie najważniejsze.